Ja p***dolę!
<laughs> Jaki lep.
Co to k***a jest? Czekaj, co? Co to k***a było? Tego nie możesz nawet pokazać, ja nie wiem, co to k***a jest!
Gitara, priwiet widzowie, witam u mnie na kanale Jawaan. Dzisiaj ze mną znowu chłopaki i dzisiaj znowu TikToki Brainrot.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień
Halo!
Dokładnie, ja zaczynam z grubego A, B, C, D, E, F, G, bo przypominam o tym, 100 tysięcy do końca lipca i robię tung tung zahur na swojej skórze.
dobry. To jest ja za to zapłacę.
Także on za to zapłaci, on to nagra, przysięgam.
Ja ci nagram tam, ja pójdę z tobą.
Bez komentarza.
Także subskrybuj <laughs> i oglądaj z nami wspólnie te brainroty fajne. Patrzcie, pierwszy.
No fajne, no, fajne.
Fajnie.
Patrzcie, jaka dziuńka.
Mhm.
Fajna, nie?
Ale ona siedzi w Bombardiro Crocodilo, czy jak?
Mhm. <laughs> Chyba tak.
Tak, właśnie mu od dupy strony troszkę weszła. Dobra, możemy myślę, że przejść dalej.
Dobra, bardzo fajne, <laughs> bardzo fajne. Dobra, nie, no Jezus.
Co to jest?
Patrz, ale patrz.
Czemu z piłki przeszliśmy nagle na czegoś takiego?
To jest oficjalny profil?
Bo...
Czy to jest oficjalny profil?
Ale tam był... Tak, Intermediolan, dokładnie. Ale to był... Ale wiesz, dla fun faktu, kto to jest?
Stary, ja... Nie.
Zalewski, Polak, rodak Zalewski, stary.
I co to zmienia?
No to pokaż to jeszcze raz.
Tralarero, tralala. Rero, tralala.
Nie rozumiem, nie rozumiem!
Ostatnio...
Bo nie grasz w piłkę, dobra.
Ja też nie rozumiem, o co chodzi.
Dzięki.
<laughs> Czyli rozumiem, że to jest tylko muzyczka podłożona pod samochód.
Tak, dokładnie.
Audini Bombardini.
<laughs> Audini Bombardini, nowy technologia.
Technologia! Technologia! <laughs>
Dobra, next.
To było.
Nie było tego jeszcze. To ty mi wysłałeś po prostu.
To ja to widziałem.
Tum, tum.
Ty chyba to wysłałeś na grupce na fejsie naszej.
Tak, stary, to powiem wam tak od
Tak. No.
Czajcie, ja tam nie wchodzę już.
razu.
A jeszcze jak wejdziesz na profil tego kolesia, to jest na pewno druga ta perspektywa.
Ja to nagram, przysięgam. A dobra, spokojnie, spokojnie,
Błagam dalej. Błagam
I to jest ta
spokojnie.
dalej, bo ja chcę...
perspektywa? O no nie, no znowu z jakimś...
Nie, no nie!
Tralero, tralala. I to stawił znowu Zenit, stary. Możemy polecieć dalej. Krótki przerywnik.
No.
<laughs> Antonio!
Czemu ze zwierząt nagle wchodzimy na warzywa?
Bo się nie rusza, bo się nie rusza.
Czemu to jest Antonio?
Że warzywko.
Antonio de Broccoli.
<laughs> Antonio de Broccoli.
Jezus.
O!
Uuu.
Do wojska
O, to popatrz,
Do wojska,
poszedł.
popatrz, popatrz!
ona, o nie!
A nie!
Popatrz! Co się dzieje?
A to ty!
Napił się z kubeczka!
Joko!
<laughs>
Ty kurwo!
No! No! Patrz, co mu się z czołem stało!
No! O, dobrze, a czemu ja powinieneś kurwo?
Gdzie?
A czemu on bez gaci cały czas chodzi?
O Jezu!
<laughs> Bo nie potrzebuję.
Co tu się dzieje?
To be continued, czyli wiemy chyba, co się stało.
Jezus.
Ja.
O, dobra.
Przykę, przykę.
Tyle fabuły naraz mój mózg nie mógł przyjąć.
O Jezus.
Moje sny, co nie? Przez Iwana.
Ej, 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 widziałem podobne, jak jest, kiedy masz odwrócić uwagę tego na B <laughs> i puka tak w ścianę.
Ja.
Wiem.
O, syn młynarza! <laughs>
Ale przed tym jeszcze ten drugi nawijał.
Balerina cappuccino.
To ucięte.
Tak, ucięte, bo ten tekst był lepszy, imo.
Dawaj dalej.
Tung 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 tung
O,
O
tung tung
panowie,
Boże.
tung tung sahur.
20 lat! Ja mam tyle lat, przysięgam, równo tyle mam lat.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali
No to właśnie się zespił, widzisz?
Zrespił się idealnie w czas, czyli ma urodziny wtedy, kiedy ja.
dan tidak nyaut, maka makhluk ini.
Tragedia, no.
Jebać Kioriego.
Jest. O, to no.
No, mówiłem, że będzie.
To ja mu content podsyłam.
Ja to zrobię, przysięgam, że ja to zrobię.
Weź już nie przysięgaj.
Przysięgam, że ja to zrobię. Tak samo jak tatuaż na 100 tysięcy subskrypcji.
Nie, nie przysięgaj. Tak samo jak Sprite i banana miałeś robić.
Widziałem ten jeden komentarz i ja mam wyjaśnienie do tego.
Aaaa! Dawaj, ja też.
To nie było w czasie.
Dawaj.
Ja powiedziałem, że to ma być zrobione w czasie, a nie było w czasie. Wbiliśmy po czasie, czyli się nie liczy. Do widzenia.
Guess the hardest brainrot quiz.
Dobra, dzięki.
Which Italian brainrot is this?
Dawaj.
Tung, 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 sakury.
No.
Brawo, brawo, bardzo mi się podobasz w
Łatwe, łatwe,
Tung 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 tung
tym momencie.
łatwe.
tung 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 sahur. And who's this?
Dobrze?
No, Bombardiro
No?
Bombardiro Krokodyla.
Crocodilo.
No brawo.
Ewentualnie Guzini.
Bombardiro
Nie, dobra.
Nie, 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 Bombardiro.
Un fottuto alligatore volante.
Chmury się układały, mam Bombardiro.
Which is this?
No?
Bobrito Bandito.
Nie, tutaj jest garamarararaman mandun dun dun tang tun tun perkin tun.
Te dwa.
Skąd miałem to wiedzieć?
Garamararam raraman mararaman dan madudung dung.
O, nie wiem, stary, no. Było obserwoństwa.
And who's this?
No, dawać.
Assassino Cappuccino.
A Cappuccino Assassino.
Dobrze, cappuccino!
Capu capu cappuccino assassino.
O, właśnie.
Which is this?
O, no.
Tralala, tralala.
Tralala, tralala.
I tu jest błąd, bo nie ma błędu.
Ewentualnie nie.
Trallallero trallallà, porco Dio e
O, dobra.
<laughs>
porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdar.
Dobra.
Dobra.
The last one and the hardest one. If you knew it, hit the follow button.
Last the hardest.
No Hades, Hades, tak?
Who's this?
No, brum, brum, patapim.
Brr, brr, patapim.
I tu się mylicie, tu się mylicie.
Albo Mateo.
O Boże, to będzie miał głowę
Mateo, bo widzę w
Dokładnie, to już w
Ronaldo?
komentarzach.
komentarzach pewnie zobaczyliście, ale tu
No.
Będzie miał głowę Ronaldo.
Mateo, to jest Mateo. Ale tu nie będzie, nie będzie
Answer me in the...
To jest Mateusz Puzonik?
odpowiedzi. To Mateo, to Mateo, no.
To ja.
Dobra.
Dawaj dalej.
Spioniro golubiro. Jebeni golub
<laughs>
Ej, kto tak ty wystawia?
kojeg šalje vlada u javnost da špionira.
Ja mi się bał, że to spadnie i zdechnie.
Same się wystawiają, nie widzisz?
On sam się wystawia, no
Spioniro
No ale
popatrz.
golubiro.
to siatki się montuje na okna.
Jebeni golub kojeg šalje
Ta, sam sobie siatkę
Ta,
vlada u javnost da
zmontuj ty.
siatkownik.
špionira.
Dobra.
Dobra.
Teraz kolejny, kolejny. January, tralala, tralala.
Dobra, teraz ty będziesz.
Tong, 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 Zahur!
Ale dlatego wybrałeś!
Zahur, tong, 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 tong.
Dalej.
Czekaj, kask mi poleciał.
May, Mati.
Lewitacja, uwaga.
No.
Kurwa mać.
Chimpanzini bananini.
A ty? Ty się nie ciesz, Krycha.
Strike.
O, no ty!
O, kapu, kapu, cappuccino, assassino.
Assassino!
Tripi tropi. Dobra.
Frugo Fardello.
Oktober ma super.
To nie jest Frigo Camelo! To nie jest Frigo Camelo!
A to jest Saturnita. Saturno Saturnita.
Oczywiście, ktoś tu zrobił błąda.
Lawaka Saturno Saturnita, pamiętam.
O, s**ka spod konina.
Balerina.
<laughs>
December.
Bombardiro Crocodilo.
<laughs> Dawać.
Dawaj dalej.
Tańczy jak pewien streamer.
Dobra.
Nie, nie, nie. Błagam.
Ja p***ole, nie chcę już.
No zobacz, kim jest Bombardiro Crocodilo. Nawet tego nie wiesz, stary. <laughs> Najpierw bombardujemy, potem pytamy.
Ej, szczerze, każda sekunda tego filmu na dole to jest plus 1 IQ, jak to oglądam.
A dla mnie takie plus 3 w sumie.
Ja zaraz będę nie wiem, neandertalczykiem, stary.
No to patrz na Nexta.
Trochę ta, trochę ta.
Myślę, że Next będzie bomba, bo to było takie, wiesz, takie rozluźniające.
Dobra.
No rzeczywiście, rzeczywiście było.
Dobra.
<laughs> Patrz, patrz!
No nie!
Nie próbujemy
To było zajebiste, to było najlepsze, to było najlepsze, to było najlepsze.
Dobra, to już lepiej chociaż, że z Jacksonem zmiksowane. Ale ten piłkarz to do wywalenia.
Chaszczynówka jakaś.
Nie no, patrz, jak go ładnie tam wytego.
Guess the hardest brainrot.
Dobra, dawać.
Do wywalenia.
Dobra, dobra.
Which Italian brainrot is
La lira.
To jest...
Brawo, li, li, la, li, la.
Nie. Tak? A myślałem, że jakiś kamel.
Tak. Albo czek.
Liri li la la.
Dobrze, li, li, la, li, la.
Dobrze, Krycha.
And who's this?
Starałem się.
O, Bobrito?
To jest ten Bondito?
Bandito, no Bobrito.
Nie.
No ja myślę, że Bobrito Bandito.
Spioniro Golubiro.
Spioniro Golubiro.
Przecież to jest inne tło, kurwa.
Jeveni Golubko.
No.
Ale nie, bo to inne zdjęcie. Tam to polegało na tym samym. To był Spioniro.
Which is this?
No tralalelo,
Dobra.
Tralala, tralala.
tralala.
To było, także go.
Porco die, porco la.
Trallallero trallallà. Io e porco Allah.
Porco dia, porco la.
And who's this?
To też było.
No tu,
Tung, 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 tung.
Mateo?
sahur.
<laughs> Mateo!
<laughs>
Which is this?
No było już
Ej, coś musi być na top
A
cappuccino.
1.
cappuccino assassino.
To musi być na top 1, pa.
The last one and the hardest one. If you do it,
Dawaj.
To jest to samo!
hit the follow.
To jest to samo!
Dawaj! Dawaj ostatnie!
No to jest
Bry, bry, patapim. Albo
Mateo!
Tung Tung albo Mateo!
Mateo.
Dobra, nie dala.
Skibidi Toilet?
Czemu nie gra? Ej, to grało. Czemu nie gra nic?
No chyba dźwięk wyciszyli.
Prawa autorskie? Mm.
Nie ma dźwięku!
To jest obrazek.
Także bać to po prostu.
To jest obrazek.
Ale był dźwięk, był dźwięk.
Teraz
Był dźwięk do
To jest obrazek.
no.
tego.
O Boże.
Ten legendarny czeski gołąb szpieg zawsze miał plan,
To jest czeski?
Tak.
ten
Czeska Republika.
Tak, <laughs> odpowiedziało ci tak. <laughs>
<laughs>
ale i potrafił rozmawiać z wiatrakami.
Absolutny szczyt chińskiej grafii.
Rozmawiał z wiatrakami w momencie, kiedy przelatywał wiatrak, go ścinał.
Ja pierdolę. Nie.
Ej, dobra, zatrzymaj.
Armia
No.
Bardzo mi się podoba, jak jest filmik o szpionio Golubio, a drugi komentarz to jest Krystian? <laughs>
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak.
Włocławskie gołębie szpiegują nas!
tylko jedno hasło.
Ja.
Czesko-włocławskie.
Niech lecą. I to było jak
Czesko-włocławski sojusz
Ej, dobra.
hasło.
militarny.
Przyzna się do porażki.
Jego... Czemu jest tam jeden człowiek?
O, no i jest do piknięcia.
Ja pierdolę.
Odpalić swoją specjalną wiatraczek na baterię.
Chwila, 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 chwila. Potrafił rozmawiać z wiatrakami, więc zbudował wiatrak?
Tak, dokładnie.
Tak.
Żeby z nim rozmawiać?
Dlatego, tak, przyjaciel wiatrak.
Chyba tak.
Twój przyjaciel wiatrak.
To brzmi trochę jak facet, który nie umie rozmawiać z kobietami, więc zbudował sobie lalkę.
Dokładnie, tak było, to samo.
Albo chłopak <laughs> se
To identycznie, 1 do 1.
<laughs> Albo chłopa.
zbudował.
<laughs> Ja.
Jedno z dwóch.
A dalej, błagam, dalej, bo mi ja nie chcę, nie wytrzymam z sojuszem włocławsko-czeskim. Co jest grane?
<laughs>
No ładny, wypuśćcie go, kurwa!
Bo to Labrador jest chyba.
<laughs> Drugi komentarz.
No tak.
<laughs> Aresztowany za to, że był zbyt słodki. <laughs>
<laughs> 260 tysięcy lajków.
Cutie but dirty.
Ja.
Ja pierdolę.
No, che Pepe di Chini Lochini el periquín más loco de la ciudad una vez que lo
<laughs>
Jezus.
pruebas.
Dalej, dalej, błagam.
Tak zwany Jaruś.
Kurwa mać.
Co gówno tam będzie.
Kurwa, będzie ten. <laughs>
Ja.
<laughs>
Nie no, nie no, ja nie mogę, nie no,
Yes.
Dobra, panowie, to po
trudno.
Mózg się rozpływa.
prostu
Dawaj next, bo to jest tragedia.
bez komentarza zostawiamy, tak? Bez komentarza to zostawiamy?
Tak, bez komentarza, naprawdę.
No, ja myślę, że to się dzieje nawet teraz, to nie jest śmieszne.
<laughs> Tylko nie ta ziemia, k***a.
Gdzieś w Czechach dalej. <laughs>
Never skip leg days!
To już chyba nawet nie jest...
Panowie, pamiętajcie.
To nie jest chyba nawet leg day, tylko food day, stary.
Oh. <laughs> Food. Dobra, lecimy.
Nie no, błagam cię, kurwa.
<laughs>
On istnieje.
On istnieje, stary, on istnieje. Przysięgam, że jak gdzieś znajdę taką maskę, to ją kupuję od razu. Może być... Gdzie to jest?
Okej, już szukam, już szukam.
Kedaja.
Szczerze, to jest popierdolone, co się
Dobra.
Chińska strona z rzeczami.
dzieje.
<laughs>
We have this. Dobra, czekaj, we have this.
Dobra, patrzcie, we have this.
Tung, tung, sahur, mas.
Dobra.
But what should we call this one?
I teraz, jak go nazywamy?
Mangolini, Detektivini, Platapini. Napisał ktoś nawet to.
Ale to ktoś go nazwał. Dawaj, stary, nasza nazwa.
Dobra.
Jak go nazywamy? Platypini?
Platapini mangonini.
Detektywini? No dobra, no to idealnie dał. No nie da się nic innego wymyślić do tego.
Ale on dał 3, a z trzech nie można, z trzech nie można.
Dobra.
Dobra, dalej, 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 bo to tragedia. O, co to się dzieje, kurwa?
Trallallero trallallà.
O Jezus.
Con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
<laughs>
<laughs> Jaki nochal!
Ale bym k***a zjadł, co?
Ale bym go schrupał.
Ale stopy!
Elefante nel deserto di
Co z ogórka?
Ogórkowy, no z ogórka.
con la sua
Czemu on pałeczkami to je?
Liri, lira, lira.
del
<laughs> What the fuck?
A co się...
Raraman Mararaman dan Madu Dung Dung Dung
O. Tu.
Ty oczy mu się k***ają.
Bombondini Gusini.
O nie, o nie, o nie, o fuck.
Z nadzieniem?
Nie, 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 dalej.
O fuck.
Ja pierdolę.
To on się jeszcze rusza. On się jeszcze rusza.
O.
Scimpanzini bananini. Wow.
No to akurat chyba najprostsze do zrobienia.
Wow, wow. No, a z czego to? Z ryżu?
Monkey, monkey, monkey.
O, boneka, ambalabu.
To chyba pączek jakiś.
Czajcie, że to jest chyba wszystko w ogóle AI? I tak czy siak?
No tak, no tak, no k***a, przecież to ruszało oczami, debilu, ja dole.
È la moglie di
Normalnie też rusza oczami.
e ama la musica.
Ale czaisz, że to jest stary, dopiero 2 lata ma AI, stary, tak mniej więcej. 3, 2, 3.
Dwa, dwa, dwa.
Patrz, ludzie piszą this is AI! 69 tysięcy lajków! Stary, co będzie za 2 lata, powiedzcie mi. Ja nie mogę się doczekać, oglądajcie.
No pewnie k***a, tung tung za chuj. Dobra, zobacz.
Ej, ja bym chciał.
Dobra, gdzie się chowacie? No.
Gdzie się chowam?
Gdzie się chowacie?
A gdzie jest wejście?
Jeden, jeden.
Wejście jest tu. Ja daję 2!
Gdzie jest wejście?
Nie, 3!
Dwa.
Nie, dobra, 3 dałem. Ostateczne 3. Kto przeżyje?
Czekajcie.
Kto przeżyje?
Dwa.
Dobra, ja jeden, jeden, dwa, trzy mamy, dobra.
2, 3, 1. Dobra.
Ej, ale ja chcę, jeśli pod tym filmem będzie przynajmniej 5000 łapek w górę, chcę, żeby Iwan zrobił tego.
4 wygra.
Cosplay Glorbo.
Glorbo Frutto Drillo? Ale to co, mam wejść w arbuza?
No.
No.
Nie, masz się przebrać za arbuza.
Ty nie!
A, Puzon się wywalił. Kurwa, telefon mi zadzwonił!
O! <laughs> Sprzedany!
Ja po co mi ten telefon?
O, ale go zgnoił w dupę, o mój Boże.
Ej, a póki co żyje, żeby nie było.
No właśnie, zastanawiające. Skąd wiedziałeś? Widziałeś już
No.
Ty, Krycha żyje.
to chyba. Co, trzy osoby przeżyły?
Nie, teraz zadzwoni. Uuu!
Ta, 8, 9, 2, czyli mogliśmy wszyscy wygrać, ale my.
Aha, czyli jesteśmy... A, no to zajebiście, tylko Krycha był mądrzejszy. Dobra, lecimy.
Damn.
Ballerina Cappuccino.
<laughs> Widziałem to.
<laughs>
Szczerze?
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Ja cię taki pan widzę za jakieś 40 lat, co nie?
E ama la musica la la la
Ale jako...
Balerina
<laughs>
la sua passione.
Ina.
O kurwa.
O kur...
O kurwa.
Potężne, potężne.
A balerina
E ama la musica la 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 la, la sua passione.
Ja. She was a fairy.
She was a fairy. Też pasuje.
Ja. Spokojnie, będzie dobrze, patrz dalej.
Przełącz!
Sorry, don't leave me.
Ja pierdolę, nie!
LeBron James! LeBron James! Wszyscy kochają LeBron Jamesa.
Ej, dobra, cofnij, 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 cofnij komentarz!
Nie. Co?
Super się pan zachował, trzeba pomagać.
<laughs> Trzeba pomagać.
Kurwa, babciu, wyłącz ten telefon!
O, czekaj, odpowiedzi, odpowiedzi, jestem ciekawy odpowiedzi. Nie wziąłeś leków! <laughs> Dobra, lecimy dalej.
To są te 2D, co obraca, tak?
No rzeczywiście, ej, rzeczywiście Iwan, miałeś rację, dopiero 2 lata AI nie da się odróżnić od rzeczywistości.
Myślałem, że to AI. Ej, niektórych się nie da!
Rzeczywiście, ej yo, ej yo, kto tak konia nauczył?
Niektórych się nie...
Kto tak konia nauczył?
Ej, ale Maciek napisał...
Niech ktoś mi wytłumaczy.
Ale Maciek napisał, myślałem, że to ja. Ej. Dobra.
Cypecku i Żurawinku wybrali się nad morze, ale nie
O comeback.
Znowu!
spodziewali się. Trallallero, trallallà, liri li lari la, Bombardiro crocodilo. Ale żeście ekipę zmontowali. Uwaga na szlaka.
Co się stało z Tralalero? Coś... Co...
Zakopane apartamenty?
<laughs> Tak.
<laughs> No, a to jest cały...
Wejdź to, bo ja nie...
Cypecku i Żurawinku
Stary, to jest cały czas od tej samej! Cały czas te same.
Najedź na to.
No tak.
Zakopane apartamenty.
Ale przecież wszystkie z tym oscypkiem były z tego samego.
<laughs> Dobra.
Wejdź na ich profil, naprawdę.
Oscypecku.
Wejdź na ich profil. Patrz!
Ja pier...
<laughs>
Majówka w Zakopane.
Oscypecku Żurawinku, część 4.
Pomiędzy Oscypecku a Żurawinku jest majówka w Zakopane 300, ale oni się promują, k***a, dobrze, są net u Iwana teraz.
Ale dobrze, 1,5 miliona? Ja p***dolę. Dobra.
I kto tam jechał? Nie, ja też nie. Ja nie wiedziałem, czy jedziemy w górę, czy w dół.
Dobra.
Dobra, dalej, błagam, bo ja nie wytrzymam Kitty Katki.
Ale bym go schrupał.
Szpioniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u
Typical.
<laughs>
javnost da špira ljude.
Mogłoby też być z tego, z bloku, no.
Balkan Security,
Balkan Security.
Policja.
No.
Nie, to będzie coś.
Kontrolorino.
Kontrolorino.
Co?
Figli di puttana.
Ta.
Jezus. Dobra, Iwan, jednak nie musisz robić Sprite and Banana Challenge, możesz zrobić to.
No, to będzie Chimpanzini and Banana Challenge.
Możesz zrobić to.
Najpierw tatuaż.
Chimpanzini and Banana Challenge.
Ja pierdolę.
Bombardiro Crocodillo był załamany widząc obecne ceny benzyny i paliwa rakietowego już miał zamiar
Ja.
Jezus Maria.
wlecieć w Pałac Kultury, ale kupił kurs od Polish AI Company i od tej pory Bombardillo Crocodillo stał się giga szczęśliwy.
Przecież to jest reklama Polish AI Company.
Rozpia wszystko, co spotka na drodze i nie martwi się o swoją zdolność kredytową.
Dosłownie jakiegoś kursu. Ale ty wziąłeś to do odcinka, bo jest Bombardilo Crocodilo.
Pozdro mordki i uważajcie na głowy, bo ten synek kręci się wszędzie.
Ej, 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 chłopaki, lubicie Egipt, piramidy, bo ten krokodillo jest w stanie wam zaoferować coś podobnego.
Tak, bo była benzyna. <laughs>
<laughs>
Dawaj dalej.
Ja. Okej.
No.
Kolejny będzie.
A? Brzydko Mordini Avocatini.
Ej, pasuje, ładne! Ej, ale dobrze tu napisał blob, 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 bo to od blob, bloba jest girafini avocadini. No, ale twoje też bardzo fajne, bardzo mi się spodobało. Możemy polecić dalej.
Ja nie chcę nawet mówić.
Ballerina cappuccino.
<laughs> To widziałem.
<laughs>
La moglie di
Jak escape'uje!
<laughs>
Ballerina.
Balerina to goat.
Stary, jak ona tak nogi rozszerza w tym wieku.
<laughs> O kur, nie wiem. Balerina to goat.
Ktoś napisał, że ona była waterproof.
Jezus.
Co tu się dzieje,
Przecież
<laughs>
k***a?
nie da się odróżnić, nie da się odróżnić tego AI, Iwan.
Nie, szczerze?
Patrz na nogi LeBrona, patrz!
Imo?
<laughs> Bo buty ma takie, odwal się.
A ja se buty kupiłem.
To jest tym się gra kosza, hejterze.
Słuchaj, słuchaj, jedni mają easy, a drudzy mają takie, okej?
No,
No, w sumie od się
<laughs>
przepraszam, że dzwonię.
to są drogie buty, tak?
Patrz, on w ogóle ma oczy jak Sid.
Stary, stary, ty się śmiejesz. Stary, ty się śmiejesz, a te buty z tymi pazurami pozwalają mu szybciej biegać, bo się przyczepiają do asfaltu i do ziemi i w ogóle.
A, no tak, przecież on biega.
Nie rozumiesz.
O, to jest zajebiste, to było smooth, stary, pa.
Wiedziałem to.
Ale smooth, no.
No to jest smooth zrobić tak?
Ale to AI czy nie?
Nie, to nie jest AI.
Ale to AI czy nie?
Nie, to nie jest AI, przysięgam.
Nie, to jest prawdziwy kurwa ten la lia lia.
To jest prawdziwy, no liri larira. No popatrz, stary, jak on
A jedzie kurwa.
Nagle z dupy.
driftuje. Jak on driftuje.
O, i wrócił.
Dobra.
Ej, szczerze, dobra, zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj.
Jest.
Jeżeli coś takiego nagrasz, to grasz sam.
<laughs> Lepiej, lepiej.
Szczerze, jeżeli coś takiego byś nagrał.
Jak nagrasz coś takiego w pokoju hotelowym.
Ej, dobra, dobra.
<laughs> Przy otwartych drzwiach.
Ej, dobra, nie, proszę cię, proszę cię, jeżeli to dojdzie do takiego poziomu.
Stary. Na złotej to zrobię, na złotej.
Ta, na złotej, stary.
Na złotej to robię.
Przy windzie, gdzie ludzie
Ta, tam
<laughs>
w lobby, w lobby.
ludzie w Louis Vuitton, wiesz, jakieś old money świry tam chodzą, kurwa, z torebkami i tak dalej.
Io Niro Golubiro.
I ty stoi taki Iwan.
Ja też bym był z torebką.
Ta, z torebką, kurwa.
<laughs>
Burbaloni luliloli.
Dobra, pateca musiałem to wrzucić.
Fratello Cosini.
<laughs>
Bombombini Gusini. Fratello Bombardiro Crocodilo. Trippi troppi. Tre topi trotterellano.
Ja
Boneca Ambalab.
Zajebisty, zajebisty.
Elfi Banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Nie, Patec to jest GOAT, tak szczerze.
Tung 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 sahur.
Jaki placek, ja pierdolę.
Burbaloni
O nie.
O nie.
O nie.
Ej, mi się ta nuta tylko kojarzy z Ginoldem, wiecie?
Mój stary randomowo o 3:00 w nocy.
Już...
Ja pierdolę.
Mój stary.
Jezus.
Co ty zrobiłeś? W sumie L, co nie?
Przepraszam. Relówka, no, relówka.
Trochę rel, no. Nasze
Truskawkini,
Ej, ale
wyglądały
słonini.
ja tego... Ej, co to k***a, co to jest ten słoń truskawkowy, to ja nie wiem, co to jest.
<laughs> Truskawkini, słonini, stary, już go nazwałem.
Dawaj dalej, ale te arabskie napisy.
A ja sobie buty kupiłem!
Jezus, Jezus. Nowy drop.
Ja sobie buty kupiłem.
Szczerze? Ej, jest gość w Polsce, który robi...
Pierwszy komentarz.
Jest gość w Polsce, który robi customy i...
Pierwszy komentarz.
Ej, zrobiłbym takie. Widzę, widzę, to jest pierwszy i ostatni chyba, wiesz? Pierwszy i ostatni ten komentarz.
No.
Allero trallallà. Tung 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 tung
Z
Co się
Co?
tung tung tung
ziemniaka, z
dzieje?
tung sahur.
ziemniaka.
Bombardiro
Ja p***dolę!
<laughs> Jaki lep.
Co to k***a jest? Czekaj, co? Co to k***a było? Tego nie możesz nawet pokazać, ja nie wiem, co to k***a jest!
Ja.
On już krwawi z oczu nawet.
Ej, co mu k***a go opętało, czy ktoś shotguna dostał?
O mój Boże.
La vacca Saturno Saturnita.
Zadzwoń do mnie później, dobra. Tym chyba możemy zakończyć, stary.
Ballerina. Jezus Maria.
Mogę zakończyć wasze
Dalej.
Jezus.
Jeszcze jeden, nie chcę kończyć na tym, błagam, nie chcę, jeszcze jeden.
mordęgi. Jeszcze jeden? Tak?
Ballerina cappuccina.
Co to jest?
Mi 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 mi.
Na co ja patrzę?
Ja
È la
Na
nie wiem, na co patrzę,
moglie di
psa?
tak szczerze.
Cappuccino Assassino.
Co to kot?
E ama la
Co to <laughs> się stało?
<laughs>
Ej, ja nie wiedziałem, na co ja patrzę, tak szczerze.
Ja też nie wiedziałem, na co ja patrzę.
Mi mi
Dawaj kolejny.
I was tripping for the first 5 seconds.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Kolejny, dawaj, pokaż coś jeszcze.
Jeszcze, jeszcze?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, no.
Skończmy na czymś lepszym.
Jeszcze jeden?
Tung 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 sahur.
Tung, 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 sahura.
Czemu każdy mem, w którym się baba, jest już nagle chujowy?
To jest tung, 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 sahura!
Na dole napisali Ariana Grande.
W sumie?
Ej yo, Ariana Grande.
Może być, ładne stopy! A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i co? Kot Jawaan 100 000 subów i siema!
Do widzenia.
Pa, pa.